Nie mam numeru.
Halo?
Może do Popka jako Janina, że czekasz na walkę.
Halo?
Halo?
Dodzwoniłam się do Moniki.
Tak.
Cześć, Monika.
Cześć.
Ja dzwonię w takiej sprawie, bo ja ciebie oglądałam w internecie.
Super.
Powiedz mi, co ty tam robisz?
Internetuję się.
A, bo ty tam te Fame MMA, tam mój wnuczek to ogląda i ja tak znalazłam do ciebie numer i ja zadzwoniłam.
Pablo. 5 złotych. Może do Popka jako Janina, że
A skąd
I ja tak myślę...
czekasz na walkę.
znalazłaś numer do mnie?
Słucham?
A skąd znalazłaś numer?
Bo mój...
Książki telefonicznej?
Nie.
<laughs>
Mój mąż zna tam dziennikarza jednego i on mi dał do ciebie numer.
Pablo. 5 złotych.
To masz znanego męża bardzo.
Może do Popka jako Janina, że czekasz na walkę.
Adam, od Adama wziął jakiegoś.
Okej. <laughs> No i co? Co chcesz wiedzieć więcej?
Czy dałoby radę, żebyś wzięła mojego wnuczka na galę?
Na galę? Wiesz co, ja jeżdżę na galę z Adamem tylko. Nie zabieramy nikogo.
Proszę, proszę, weźcie mnie.
A wiem, że pewnie kochasz swojego wnuczka, co?
Proszę, ja chcę bardzo iść.
Bardzo. <laughs> Chcesz iść?
Tak.
A to nie jest gala dla dzieci malutkich.
Nie, ja chcę iść, bo tam walczy Kacper Błoński.
A, ale Kacper Błoński jest duży.
A ja mam pytanie.
I wysoki. Mhm.
Kocha pani Meduzę?
Lubię.
A, bo wy mieliście po afterze robić balachę.
A, ślub mieliśmy. <laughs> A ja myślałam o ślubie, nie myślałam o balasze. Nie wiem, jak to się odmienia, ale myślałam o ślubie bardziej, nie żeby tak od razu.
A, czyli on nie pokazał pani tej balachy?
Nie, nie pokazał balachy, niestety.
A to co wy tam robiliście?
Na afterze?
Po?
Na afterze nie spotkaliśmy się. Ja nie chodzę na aftery.
Nie? To on panią oszukał, ale to jest...
Nie.
To ja wiedziałam, że on taki jest, głupi, durny.
Tak. No, jest zabawny bardzo.
Aha. Czyli wy nic nie robiliście? Bo ja tak bardzo myślałam, że wy się kochacie.
Nie, chyba się lubimy, nie wiem. Krótko się znamy, ale jak się poznaliśmy, to chyba się polubiliśmy właśnie przez ten wywiad, mi się wydaje.
Singaf YouTube. 5 złotych.
A Adriana Polaka pani kocha?
Siemanko, oglądacie Robloxa, zapraszam po free Robuxy na kanał Singaf.
Lubię, nie znam go dobrze, ale wydaje się...
A ja słyszałam, że pani się z nim całowała.
Nie, nie całowałam się.
Całowała się pani.
Nie, pani Monika jest grzeczna.
Tak, aż mu ślina z pyska leciała.
<laughs> Co leciało?
Ślina z pyska.
Ślina z pyska, ale mi czy jemu?
Jemu.
A, nie wiem, może cukierka jakiegoś jadł, albo gumę żuł.
Nie. Bo moi koledzy w szkole mówią, że pani nosi
Oliwier Kokos. 6 złotych. Dawaj Ole na live.
fajne bluzki.
Sukienki.
Tak, że dużo widać tam.
Tak, chłopcy nie rozpoznają, nie wiedzą, co to jest sukienka, co to bluzka.
Tak, a czemu tak dużo widać u pani, jak pani się ubiera?
W sumie. A co widać?
No wie pani.
Nie wiem.
Dzwony, dwa dzwony.
<laughs> Dwa dzwony. Dzwoneczki.
To są dzwony.
Nie widać. Nie.
Tak, to są dzwony.
Jak byłeś troszeczkę mniejszy, to były mleczarnie dwie.
A teraz są dwa dzwony.
A, no tak, bo już jesteś duży prawie, nie?
Tak. To weźmie mnie pani na konferencję.
Na konferencję czy na galę?
Obojętnie, proszę.
Nie, a babcia ci pozwoli?
Tak.
Tak? To fajną masz babcię.
No i od razu dotknę dzwony.
A <laughs> jak babcia ma na imię?
Jaśka.
Jasia?
No.
Ładnie.
No. A ja dam wujka może.
Dobra, daj wujka.
Wujek, trzymaj.
Halo?
Halo, cześć wujek.
Cześć. Z kim rozmawiam?
Monika.
Jaka?
Zapytaj syna, a nie syna, siostrzeńca. Albo bratanka.
Mhm. Aha. A powiedz mi, w jakiej sprawie dzwonisz?
To nie ja dzwonię, to babcia dzwoniła.
Aha, babcia?
Mhm. Nie ma babci z wami?
I w jakiej sprawie dzwonił? Jest babcia.
Słucham?
Jest babcia. W jakiej sprawie dzwoniła? Jakieś pożyczki znowu? Kurwa?
<laughs> Nie, ja nie pożyczam. Nie.
To w jakiej sprawie dzwoniła?
Nie udzielam pożyczek, nie.
Ale że co?
Wnuczek, siostrzeniec twój albo bratanek, a wnuczek babci chciał, żebym zabrała na galę Fame MMA.
Aha, to ja już wiem, z kim ja rozmawiam. Monika Laskowska.
Krystelinka. 5 złotych.
Tak.
Pozdro od Krystelinki.
Jezu, ale powiem ci, że ja lubię twoje wywiady oglądać.
Też lubisz?
No, masz fajne tam ten. Wywiady.
Co fajne?
Wywiady.
A, okej.
A o czym ty myślałaś, Monika?
<laughs> Super, dziękuję bardzo.
No. No, a co, powiedz mi w ogóle, bo ja przed chwilą się kąpałem, ja nie wiem, czemu wy rozmawiacie razem.
Też nie wiem w sumie.
No. Powiedz mi, czy da radę jakoś kupić bilety, bo wiesz, ja bym przyjechał tutaj z dzieckiem, byśmy my się może poznali jakoś, wiesz.
Skąd telefon mają mój? Nie wiem, gdzie kupić można bilety. Na razie chyba jest bez publiczności organizowana gala.
Mhm. A po gali jakbyśmy wpadli?
Tak mi się wydaje. Gdzie?
Nie wiem, do hotelu.
<laughs> Ja po gali uciekam zawsze do domku.
No to polecimy razem do domku.
Nie, mój domek jest do odpoczynku.
No to poodpoczywamy razem.
<laughs> Ja się relaksuję samotnie.
No to się zrelaksujemy razem.
Nie, dziękuję.
Nie? Ej, ona mnie teraz nie słyszy. Ja nie wiem, czy ona wie, czy to ja, czy nie. Kurwa, jestem tak ciekawy, że chuj. Halo?
Halo, halo, jestem.
No, bo coś przerwało. No ty wiesz w końcu, z kim ty rozmawiasz, czy nie?
Może zasięg się gubi? Ja?
No?
Mhm. Odpowiadam na pytania.
Ale no z kim rozmawiasz?
Z wujkiem.
No tak, ale nie zapytałaś mnie nawet o imię?
Nie znam imienia. Znam imię babci. Babcia Jasia. Nie wiem, jak ma bratanek lub siostrzeniec. I nie wiem, jak ty masz na imię.
Gabryś?
Jak?
O, bratanek ma Gabryś.
Gabryś. Mhm.
Tak,
Mój telefon zaraz mi...
a ja jestem Krzysiu. Może odpalimy kamerki, co?
Krzysiu, cześć Krzysiu. Nie, nie odpaliłem.
A ja mogę odpalić?
Nie.
Czemu?
Chcę, żebyś mnie zobaczyła na oczy.
Na oczy?
No.
Jeszcze widzę na oczy. Jeszcze jest wczesna godzina. No już w sumie kładę się spać za chwilę.
Mhm. To co, odpalać kamerę? Tylko ostrzegam, że ja na golaso siedzę.
Nie. <laughs> Tym bardziej dziękuję za piękne widoki.
Tak. No. Słuchaj, Monika, powiedz mi, jakbym chciał, żebyś ze mną wywiad przeprowadziła, co muszę zrobić?
A o czym miałby być ten wywiad?
O życiu pogadamy sobie.
O życiu? Ciekawe. A co ciekawego robisz w życiu?
No. Co ciekawego robię w życiu? Kradnę.
No. Co robisz?
Kradnę.
Co kradniesz?
Serca.
Serca. A, ty jesteś złodziejem serc. No to interesujące. I jak to robisz? Przygotowujesz się jakoś do tego?
Nie, ja ci mogę pokazać, jak to robię.
<laughs>
Jak się zaprezentujesz ładnie na kamerce za chwilę.
To nie, to ja mogę ci złamać serce ewentualnie.
Mhm. A w jaki sposób ty to robisz?
Ja nie robię, ja się w ogóle nie przykładam do tego. <clears throat>
Mhm. To ładnie, słuchaj, Monika.
Ja zawsze jestem nieprzygotowana.
A czy, powiedz mi, bo ty wczoraj tak byłaś wystrojona na tej konferencji.
Mhm.
I powiedz mi, jak masz takie sukienki, nie? To gdzie ty je kupujesz? Ja bym dla
A wiesz co, bardzo różnie. Bardzo różnie.
swojej mamy bym kupił taką.
Wiesz co, trzeba pobiegać po sklepach, trzeba w internecie poszukać.
Bo ona mi się tu pyta w tle.
Halo, Monika?
Halo, halo. Babciu Jasiu.
Weź mi sprzedaj jedną taką sukienkę, kurwa, tak mi się podobałaś wczoraj na konferencji. No mówię ci, byłaś odjebana jak na Sylwester.
Tak? Na Sylwestra? Nie, no na Sylwestra miałam fajniejszą kreację.
Uuu, no ja sobie wyobrażam, ty kurwa, jak gwiazda się ubierasz.
No.
Zawsze odjebana, seksowna, kurwa, wiesz, cyc na miejscu.
<laughs> Nawet dwa.
Nawet dwa. A ja to noszę jakieś stare, kurwa, sukienki, bluzki, muszę sobie też jakieś nowe pierdyknąć, bo aż mi czasami wstyd gdzieś wyjść, pojechać, kurwa.
Pierdyknij.
Jadę na urodziny, to 3 razy w tej samej koszulce już byłam u siostry.
WIKTOR 5591.
No nie, babciu Jasiu, pierdyknij sobie sukienkę, jakąś kreację.
5 złotych. Siema Meduska, pamiętasz mnie?
Nie żałuj.
Słuchaj, czy byś mogła mi SMS-em wysłać, gdzie ty kupujesz takie ciuchy?
Robiliśmy sobie fotę chyba 2 lata temu w webie przed twoim koncertem i cypisem w restauracji Gest V Karnacja Jasna, pozdrowisz?
No pewnie.
A gdzie?
Wiesz co? Bardzo różnie. Czasami w sklepach, czasami zamawiam przez internet, czasami szyją mi projektanci.
O, ale to jakie koszta?
Kisiel. 10 złotych. Siema.
Można pobiegać i znaleźć coś fajnego.
No, no dobra, no to co, to ja czekam na SMS-a i się rozłączam.
Dobra. Życzę dużo zdrówka babciu, Jasiu. No i do usłyszenia i powodzenia.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Pozdrawiam. Pa.
Ej, ale ciekawy jestem, czy ona wiedziała. Ej, mega dziwnie mi się gadało, ja nie lubię tak gadać z kimś, kogo znam. Ej, <laughs> nie ujawnię się, za chuj, co ty, wstyd jak skurwysyn, a weź później jedź na wywiad. <laughs> Pierdolę, niech się nie dowie nigdy, że to ja. <laughs> Ni chuja, ja inaczej nie pójdę tam, na żadną konferencję już nie pojadę. Przestań. Wstyd jak chuj, nie będę robił takich rzeczy.